Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 22. A w dzisiejszym odcineczku, jak widzicie, serowni kupujemy. Oczywiście, że tak. 520 na koncie, ponieważ sprzedałem świnie. To było przedtem 300 coś, więc tak. Kupujemy za 50. Serownia super, wszystko fajnie. O, mamy to masło i ser żółty. Wszystko fajnie. Masło, ser żółty? Tylko że ja nie zobaczyłem, co jest bardziej opłacalne. To jest za 3. No to czyli ser. Ale no, a tak, ser, bo masło to się wykorzystuje do produkcji ciasta. Jak na razie ciasta nie mamy, bo no, to bym mógł. Cukru nie mamy i truskawek nie mamy. Czyli można by zainwestować wtedy buraki cukrowe. No, ale to dobra. Następnie co? Kupujemy ciężarówkę. Ciężarówka to jest ta. Chciałem sobie tak. Taka beżowa. Ale chyba taka. Ale o! Czekajcie. Ale chyba taka jakoś mnie nie przekonuje. Nie przekonuje mnie, no. A może taka szara? O, na przykład. Szara z takimi szarymi. O, może być, dobra. Tutaj to no, mogło być. Mogło być takie, to nic, 133, ok, kupujemy. Następnie kupujemy Beczkę. Tą. Czy ona ma się świecić? Chrom na pewno nie. Czerń też nie. Więc tak będzie. Niech będzie. Srebro, biel, czerń. A niech będzie czarna. Dobra. Gdzie to jest? Ale jak widzicie, kukurydzę się tnie. Jedno pole wycięte już jest. Więc no spokojnie. Cyk. Teraz możemy sobie... A tu normalnie się te... AMK? A nie. To chyba było z modyfikacji w 19, że te klapki się podnosiły na N. Ewidentnie. Oj. Wchodzenie do środka jest niebezpieczne, ale chyba trzeba wyjść ze środka, żeby nie lagowało zbyt mocno. A jak to zrobić? Jak tu widzicie, zebrane te kostki są. Tylko wynajmowane, ale w następnym sezonie kupi się prasę. Już. Miałem już dawno, ale... O! Leje się mleko. Zawieziemy na serownię. Na serowni się przeprodukuje na ser i będzie wszystko fajne. A kiedy się... No nie no. We wrześniu. Albo w styczniu. Trzeba wykręcić. A może tak zakręcimy? Ty, ale on ma... Ale... Na milimetry.
Miałem kupić jeszcze dzisiaj pole. Ale tak sobie myślę, że nie wiem. Dobra, dobra. Tylko że teraz gdzie to było? A mam wyłączone te punkty. To się wydaje, że gdzieś tu. O, mamy to. Pięknie. A ciekawe, jaki jest tutaj zbiornik. Ej. Masło, masło. Chociaż masło. Cyk. Masło weźmiemy na dystrybucję. A tu sprzedaż, dystrybucja. Na dystrybucję wtedy przejdzie do wiecie do czego. No. Do piekarni. Nie będzie się produkować. I wtedy to jest plan. O, dobra, to jeszcze dużo jest tego. Ten zbiornik ma ta serownia. Ja pitole. Ojeju. Ścinki różne takie, ale ja to nagrywam wtedy, kiedy była, znaczy kiedy wtedy była dzień czy 2 dni po tej aktualizacji 1.8. Takie tam są. Ale to u mnie to zawsze zależy od dnia, jak mu się zachce. Albo się zacina, albo nie. Następnie, a miałem do tego pola, czy, że pole miałem kupić, ale jest 268 tysięcy. Te pole kosztuje 360. I jeszcze bardzo dużo terena tutaj odejmuje się. Więc, ale na przykład bym mógł te, znaczy te to nie, ale to mniej kosztują, a lepiej spożytkują, ale nie wiem, co zrobić. Ale chyba kupię, bo nie ma co. Nie ma co. To się weźmie pożyczkę? Bo będą jajka zaraz. Ale no. Ej, listopad jest. Jajka. Po ile są jajka? Zaraz. Ja pitole, no. Nie, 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 nie. Nie zacinać mi się tu, tak. 3 rośnie, dobra, bo na piekarnię to nie trzeba się patrzeć, bo piekarnia to jest moja. To tak nic nie da. To powinno się usuwać. Jak kupujesz, na przykład masz... Chyba że... Nie, nie da się. Myślałem, że można tam przestawić, że na sprzedaż. No dobra. A cholera. To już w 19 tak się dało. Dobra, trzeba wyładować. My go zostawimy. My go zostawimy. I tyle. Już kukurydza jest. Się ścięło. Ale nie wiem, nie wiem. No, ale tak. Dobra. Na razie na serowni ich będzie stał, bo tam. Więc co? Ja was żegnam. No to wiecie się w następnym odcinku, czy kupiłem te pole, czy nie. Jak to wyszło. Więc co? Zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, więc do następnego. Cześć!